Cześć kochani, ja jestem Coen, to jest CoensCave. Jakiś czas temu nagrałem taki mały filmik o tym, że chciałbym grać w tym roku na relacjach, ale co to tak naprawdę znaczy, bo to jest duży temat. Więc co to znaczy? To właśnie znaczy to, że generalnie mm, większość takich zwykłych sesji, które gdzieś tam się dzieją w internecie albo na konwentach, dzieją się w ten sposób, że dostajemy bohaterów i ci bohaterowie po prostu są przez nas prowadzeni. Jeśli ten karta postaci zawiera na przykład informacje o tym, co nas łączy ze światem, to fajnie. Są takie systemy, które no, na przykład prowokują takie informacje i są też takie, które właściwie nie dotykają tego. Chociaż większość teraz nowoczesnych systemów gdzieś tam stawia e, pewnego rodzaju pytania przed graczami, dzięki którym i mistrz gry, i gracze mają troszkę prościej. A co to znaczy, że mają prościej? To znaczy na przykład, że pojawiają się ambicje, że pojawiają się, pojawiają się jakieś takie rzeczy, o które bohater chce walczyć. Zwykła historia bohatera nie jest już tak ważna, jak pewne elementy, które go dotykają i ten world building przez to zyskuje. To dla przykładu mogą być ambicje czy z Duny, czy, czy z Warhammera, cele krótkoterminowe, długoterminowe, ale także na przykład wampirowe probierze, albo właśnie jak w Delcie Green, na przykład wasi bliscy. Relacje, które macie ze sobą i to, co po angielsku w Delcie nazywane jest bondami. Jak to kiedykolwiek będzie w Polsce przetłumaczone, nie wiem, ale będę się tym też posługiwał, więc zwróćmy sobie na to uwagę. Jeśli chodzi o grafy relacji i to, co łączy naszych bohaterów, to już jest coś, co nie jest tak często pokazywane przez twórców i wydawców w swoich podręcznikach, ale pojawia się. Ja widziałem, to ostatnio pojawiło się to, w, na pewno widziałem to w Kulcie, na pewno widziałem to w Wampirze. Te mroczne systemy, nie wiem jakby to skąd to się wzięło, ale mają tą, tą, ten, ten, tą, tą, tą relacyjność bardziej podkreśloną, na nią trochę stawiają, może świadomie, może nie. Natomiast ten graf zwykle wygląda w ten sposób, że mamy trzech bohaterów, tak jak w naszym grafie widzicie, i ci bohaterowie mają do siebie relacje. To znaczy, na początku generalnie każdy z tych graczy powinien ustalić, jakby, co chciałby, żeby łączyło go z drugą, z inną postacią. Specjalnie ustawiłem nam tutaj taki trójkącik, żebyśmy mieli mniej tych połączeń, ale popatrzmy sobie na to. A ja jeszcze ich ponazywam, bo za chwilę będziemy się gubić w tym wszystkim. Tom, Mary i Bill. Każdy z nich jest po prostu istotą, która gdzieś do kogoś jest, zna się lub nie zna się. Kiedy gramy w Delcie Green normalnie, bo będziemy patrzeć to w przedmacie Delty Green, w jednostrzał, to po prostu zwykle jest tak, że dostajecie telefon, macie się pojawić i zwykle tych ludzi, których macie w teamie, nie znacie. Co powoduje, że jeśli przyjdzie do sytuacji, w której trzeba będzie uciekać, kogoś ratować, Wojskowe przeszkolenie, e, stawiamy ludzi za sobą, nikt nie zostaje z tyłu, powinno pomóc. Ale tak naprawdę to są obcy ludzie, bądźmy szczerzy. Jeśli ich trochę znamy, jeśli mamy jakiekolwiek ciekawsze relacje z jakiegoś powodu, no to jest to fajniejsze. Jeśli gramy więcej sesji, no to też te relacje mogą nabrzmieć. No i też pytanie, czy, czy w takim wypadku ten team będzie żył dalej jako team i będzie wzywany na kolejne misje jako team, czy na przykład będzie znowu mieszany z różnymi elementami. W tym miejscu Tom jest naszym, nazwijmy to sobie, komandosem, kimś po szkoleniu operacyjnym, jakiś Navy Seals. Bill oczywiście jest agentem F B I i Mary jest, no też niech będzie z F B I, nie? Niech, niech to będzie taki team męsko-żeńsko-intelektualny kontra męska siła w postaci operatora. Co Tom, co to ma łączy z Mary i z Billem, co on o nich sądzi? Zakładam, że dla prostoty tej opowieści, jeśli chodzi o Billa, może go trochę nie lubić, no w związku właśnie z tym, że Bill jest F B I, a wiadomo, to są dupki, więc napiszemy sobie po prostu, dodając tutaj wpis na, na Miro, dupek z F B I. Czy na tym można pracować? Czy na tym można grać? Na tym, że będziesz wywyższał się w jakiś sposób albo będziesz poniżał gościa, bo, bo jest F B I. W sensie, wiecie, nie mówimy tu o disowaniu postaci i niegrywalnym elemencie, tylko na tym takim właśnie emocjonalnym backgroundzie, który warto podkreślać, co może ciekawie zabrzmieć w tej pierwszej relacji. A druga sprawa, yy, mamy jeszcze Mary. No i relacja między, czy personalna, czy osobista, yy, mogłaby wybrzmiać w ten sposób, że ona mu się podoba. Po prostu. Więc jakby pal diabli jej wykształcenie, umiejętności, ona mu się podoba. Bardzo proste schematy, czy <laughs> cholernie proste. Patrzymy dalej. Kochani, tak ustawiony schemat. Ja bym jeszcze powiedział, że w tym miejscu oczywiście trzeba też stworzyć połączenia ponownie, czyli co naprawdę Bill myśli o Tomie, albo jaki ma do niego stosunek, co Mary ma do Toma, co Mary ma do Billa i w tym wszystkim, co Bill ma do Mary. Każda z tych relacji, jak się, jak się stworzy, pozwala w jakiś sposób bazowo z tymi ludźmi się trochę więcej obracać, trochę więcej się kręcić i jakby bez tego ani rusz. Więc, więc zakładając, że mówimy o budowaniu relacji między bohaterami albo w drużynie, czy graniu na relacjach, jest to coś, co się tu pojawia. Natomiast jeśli my postawimy sobie te relacje w ten sposób, tylko i wyłącznie, że to jest podoba mu się, a ona mu się, a on na przykład uważa go za tępego osiłka, to pytanie, czy to jest relacja dynamiczna i czy ona jest w stanie y, przesuwać się, być zakończona, być w pewien sposób y, działaniem krótko- lub długoterminowym. Bo to, że ktoś jest dupkiem z F B I, nie zmienia żadnego status quo, nie powoduje dynamiki między naszymi bohaterami. Tom niespecjalnie lubi Billa, Bill nie lubi Toma, nie musimy się kumplować, nie musimy spotykać, strzelamy do kosmitów, dziękuję.
No właśnie, ale czy to jest relacja, która nas interesuje? No pewnie nie. Mi się wydaje, że to jest nuda. W sensie to jest po prostu status quo, które można sobie stworzyć i ono nic do powieści ani do dynamiki nie wniesie. No więc co mogłoby wnieść? Biorąc pod uwagę, że abstrahujemy od tego, że albo możemy nawet budować na tym, dupek z F B I jest, istnieje i, i, i faktycznie tak go postrzegał Tom, ale to co Tom mógłby chcieć od tego Toma, od tego Billa? Czy mógłby chcieć czegoś się od niego nauczyć? Czy chciałby, żeby coś Bill zrobił? Czy chciałby, żeby, no właśnie, coś się tutaj zmieniło? No pewnie, żeby chciał. Dobra. I teraz budujemy sobie relację, w której Tom uważa Billa za dupka, ale jednocześnie chce, żeby uznał Toma jako personalistę. W sensie takim, że Tom chciałby, żeby ktoś z F B I, a zwłaszcza Bill, uznał, że on jest jednak personalny, żeby ten acknowledgement gdzieś się pojawił i w ten sposób będzie starał się coś zrobić w relacjach, w komunikacjach, także no właśnie w tym, żeby, żeby Bill coś zrobił, nie? I to jest, to jest taka dynamika, która już staje się dynamiczna. Jeśli, hasło, jeśli padamy hasło, że Tom, Mary podoba się Tomowi, to jeśli powiemy sobie, że ona mi się po prostu podoba, okej, to będzie, ona mi się podobała, to wszystko i w sensie, wiecie, dobry gracz może to ograć na tysiąc sposobów i to wykorzystać, ale jeśli sobie już to tworzymy, to jeszcze bądźcie ze mną przez chwilę. Jest opcja podoba mu się i chce się z nią umówić. Więc to nadaje nam zupełnie nowej dynamiki, w której wiemy, że nasz prowadzący Toma, nie wiem, Andrzej, jest chętny na to, żeby ta dynamika romantyczna się działa, ale też jednocześnie chce, żeby, że, że Tom chce się z nią umówić. Nie tak, że on nie chce, więc będzie próbował gdzieś się zaprosić może, może będą właśnie gadać o tym zaproszeniu. I nagle, kiedy on chce ją umówić i z nią flirtuje, to zaczyna się robić dynamicznie, bo tylko to, że ona się podoba, jeszcze nie prowokuje do niczego. To też pozwala komuś, kto prowadzi Mary, na przykład Piotrkowi, określić, że wiesz co, a mi nie pasuje to, żebym się z tobą umawiał. Nie chcę z tobą flirtować na sesjach, to nie jest do końca to, co lubię. Jesteśmy dwaj, dwaj graczami nad stołem, a nasze postacie są w innych płciach. To, to nie jest to. Wtedy mówisz, okej, to co możemy zmienić, bo w takim razie ja myślałem, że Tom i Mary fajnie, bo zdjęcia nam się podobały, ale to w takim razie to tobie by pasowało, nie? Um, no i nagle okazuje się, że okej, okay, a nie byłoby ciekawiej na przykład, że, że Tom by chciał, żeby Mary Napisała mu rekomendację do Langley, do awansu na przykład, na jakieś specjalne szkolenie, na kogoś tam, kogoś. Okej, no i wtedy zmieniamy tą, ten, to, to status quo na jakieś inne. Nie będę przepisywał, bo nie chcę mi się tego zmieniać, ale nie chcecie. To można pomóc jeszcze za chwilę w, innym, w innej budowie. To jest schemat, który jeśli przejdziemy na to, że po prostu mamy relacje, a potem, że mamy relacje dynamiczne, które powodują, że musi nastąpić działanie i prowokuje nas działania, nas jako gracza, żeby osiągnąć to, co się stało i żeby współgracze coś zrobili, ale to tak, że nie, że stało się, ja teraz się cieszę, tylko że faktycznie pozwala też tworzyć relacje i pewną chemię między postaciami za obopólną zgodą, no to to jest coś, co jest super, super bazą. Idziemy w to dalej. Delta Green jest tak zbudowana, że jeśli mamy już ten komfort, że mamy drużynę, która będzie jakoś pracować, albo że już ustalimy, że jak się poznają po pierwszej odprawie, to to będzie pracowało, bo to się jak wytworzy. No, wiecie, to nie wbijajcie noża z metą w tle, w plecy. Imersja jest imersją, ale, ale no pewne pomysły powinny działać, jeśli gra, chcemy grać właśnie coś głębszego. W Delcie mamy te nasze bondy i te nasze bondy każdy ma. Na szybko, bondów jest tyle, co jest wpisane w archetypie. Więc bazowo na przykład Special Operator ma dwa bondy. Ja za chwilę oznaczę. Więc mamy dwa, a agenci F B I mają po trzy. Co to znaczy? Znaczy, że każdy ma tutaj jakiegoś, jakiegoś, jakiegoś swojego bonda, ważną osobę, z którą łączy go emocjonalna relacja, która powoduje, że kiedy dochodzi do ściany, do trudnego momentu w swoim życiu, to te relacje faktycznie zaczynają nam pracować i mm, pozwalają nam uchronić naszego bohatera przed no, niechybną śmiercią z powodu załamania psychologicznego, bo to zwykle o to chodzi, kiedy testujemy sanity, możemy zniszczyć nasze, nasze, nasze wiązania, nasze, nasze łącza, które nas łączą. Łączą nas wiązania. Tom ma dwie osoby, które są do niego podpięte, mogą być i brat. I tak tworząc sobie pewne relacje, mamy już bohaterów, którzy mają relacje i mają te swoich bohaterów. Wiadomo, mogą być jeszcze relacje naszych bohaterów do naszych bondów, to znaczy, że to, że są rodzice, ale co się z tymi rodzicami łączy. I może być, że wyprodukujemy się, że oni by chcieli, żebyś ty, no nie wiem, przejął rodzinny biznes i rzucił armię. A w drugą stronę ty chcesz, żeby oni na przykład dali ci spokój i żeby, no właśnie, zwykle coś nas łączy w relacjach. Jeśli to jest jednostronna, że tylko oni coś od ciebie chcą, Też zadziała, będzie to zawsze lepiej niż po prostu goła relacja bez relacji. W sensie, że rodzice są i to uważasz, że są ważni, ale on od nich nic nie chce, oni od ciebie nic nie chcą. To jest bardzo pasywna forma, która istnieje jak najbardziej, ale dla mistrza gry jest otwartą kartą. Jeśli powiemy, że rodzice chcą, żeby Tom rzucił robotę i się na przykład ożenił, no to jest inna, inna część opowieści, w której oni będą dzwonić, w których tych scenach, które się mogą pojawić, rodzice mogą być gdzieś tam używani, a z jednej strony na przykład, że brat ma, e, też chce zostać do wojska, więc czeka no właśnie e, e, na, na pomoc brata w tym, żeby się na przykład wyszkolić w tym, w szkoleniach tych fizycznych, nie? E, a do, do rekrutacji, a Tom na przykład chciałby, żeby brat, no nie wiem, odpuścił sobie wojsko, bo nie jest z tej gliny i żeby robił coś innego. Znowu robi sobie relację. W ten sposób relacje stworzą nam siatkę, która bazowo będzie bardzo intrygująca i szalona i tak dalej. To jest coś, co jest bazą bazy, więc w innych systemach na przykład mielibyśmy taki graf, który łączy nam wilkołaki, albo wampiry, albo ekipę w Zewie Cthulhu, która trochę do siebie się lubi, też ma swoich N P C-ów w świecie. Nie? To jest taka po prostu siatka organizacyjna, która nam tutaj funkcjonuje. Ale patrząc na Delta Green, to ten świat mógłby być jeszcze bardziej pojebany i skomplikowany, do czego was, kochani, zachęcam. Przesuniemy się na trochę innego grafu, który już popełniłem, bo jest dość duży. E, troszkę go rozszerzyłem. Standardowa ekipa e, czterech agentów. E, u góry mamy Toma i Lizę, którzy mają ze sobą jakieś połączenie. Ona chce go uwieść, e, a on chce rekomendacji do akademii. Więc on będzie chciał, żeby ona mu napisała rekomendację, a ona będzie chciała się z nim przespać. E, proste i czytelne. Każdy z agentów, których tu widzimy, a widzimy ich czworo, ma żółte karteczki. Te żółte karteczki to są bondy. Więc na przykład Liza ma męża, córkę, ma też siostrę i, no i ma relację z Deltą, bo jeśli chodzi o Deltę, to ona jest oddana sprawie i też e, ludzie, z którymi tam współpracuje i może nawet taka drużyna e, jest czymś, co, co jest dla niej super ważne, nie? I ona e, będzie o to walczyła, dopóki nie straci wiary w to, co robi. E, tutaj Tom ma brata i ma bratanicę, czyli córkę brata, i okazuje się, że jego brat, no cóż, zaczął randkować z siostrą Lizy. Dlaczego? No, zaczął randkować z siostrą Lizy, bo e, wiecie jak to jest. Jak chodzisz z kimś do pracy, to czasami kiedyś wpada hasło, to może pójdziemy na jednego. A może skoczymy na pizzę po robocie. A może, wiesz, mam tu zabrania coś z domu i pojawia się twój kolega z roboty, tej trochę innej, bo jedziecie wszyscy do Kansas na górską wspinaczkę, która jak tylko wyjdziecie za miasto, okaże się wspinaczką w pogoni za Wendigo. Nieważne. Brat poznał siostrę Lizy. Brat Toma poznał siostrę Lizy, teraz ze sobą randkują. Co to zmienia? To w świecie, w którym będziemy robić naszą misję, powoduje, że nie tylko Liza chciałaby go uwieść Toma, bo jej się podoba, chociaż ma męża i chociaż ma córkę i w ogóle jakby nie wnikam.
Ona ma swoje działania, on nie bardzo mu wypada, żeby przesypiać się z profesorką, która mu robi rekomendacje, ale z jednej strony przez łóżko nie takie rzeczy się załatwiało. I teraz, kiedy dojdziemy do punktu, w którym Liza będzie musiała uciekać albo ratować Toma, no to mamy nagle sytuację, w której ona wie, że brat Toma randkuje z jej siostrą. Nie? Że jak tamtym rodzinie się coś złego stanie Tomowi, to od razu jego brat to odczuje, a potem jego siostra będzie miała też dziwny, dziwną sytuację, będzie małe kłamstwo. To nam gmatwa story tworzy, że jest bardziej gęste i bardzo ciekawe. Do tego wszystkiego oczywiście mamy takie, takie myczki, jak tutaj podawałem nam. Mamy też żółte karteczki, znaczy zielone, przepraszam. Zielone karteczki są też dodane jako martwe osoby. A co to znaczy, że są martwe? Bo martwy Bond też jest postacią, która już nie jest aktywna, ale relacja do niego i pewne połączenia nadal istnieją. <clears throat> Tom nie ma bondu z żoną, która umarła, która nie żyje. Ewidentnie koło Toma jest karteczka zielona. I no właśnie, mamy na dole gościa, który ma matkę, przyjaciela i trenera jako bondy, ale dałem mu linka do żony Toma. Zabił ją. Co jeśli faktycznie Tom kiedyś miał taką sytuację, że, że, że dostał się do Delty nie przez to, że był świetnym specjalistą, tylko dlatego, że był uwikłany w rzecz, która mocno była deltowa. Jego żona była zarażona wirusem, pojebana, zajęła się, wiecie, okultyzmem i jego kumpel C S I musiał ją kropnąć. Nie wiemy do końca, czy to dlatego, że to mu kazał, czy on sam chciał, czy poprosił go ktoś o to. On ją zabił. Zabił żonę kumpla. Tom wie, że jego żona nie żyje. Ta relacja, jakby ją sobie określimy trochę bardziej, co się dzieje w związku z tym, jest do odegrania. Teraz na misji, kiedy chłopaki są razem, on zabił kogoś twojego bliskiego, żonę, siostrę, brata, ojca, kogokolwiek. W sensie, że zabił ci kogoś. Niech to gra. E, takie tworzenie właśnie jakichś takich, wiecie, fikcyjnych powiązań z, z martwymi osobami też ciekawie funkcjonują. E, popatrzmy sobie na to. Mamy tu agenta F B I e, pod Lizą. Agent ma ojca, kochankę i żonę. No, klasyczna sytuacja policyjna. E, z żoną ma oczywiście dziecko, to znaczy miał, bo ona jest zielona, więc to znaczy, że ona nie żyje. Dlaczego umarło? Czy z powodu wypadku? Czy z powodu niefrasobliwości albo czegoś, co stało się w gniewie? Co nasz agent zrobił? To sobie już dopiszemy. Ale tworząc taką przestrzeń też, że coś zrobiliśmy złego, coś nas złego spotkało, mamy osoby, przez które cierpimy albo za którymi tęsknimy, tworzy nam się przestrzeń właśnie tego, co jesteśmy, że rozumiemy stratę, a nie tylko, że mamy bondy, które są na dwanaście, czternaście i będziemy długo jeszcze mieć szczęśliwe i wesołe. Większa, większa, większa konstruktywność tego poziomu się e, bawi. Wiecie, jak to jest. Ktoś robi zdjęcie Tomowi. Ktoś robi zdjęcie Tomowi i Tom, a twarz trafia do banku danych. I o ile nie jest wpisany tam jako Delta Green, to ktoś sprawdzi, że był Navy Seals, sprawdzi, że mieszkał w Bostonie, sprawdzi, że ma brata i bratanicę.
I ktoś wyśle do tej bratanicy agenta, który mają porwać, ma szantażować Toma o tym, że no właśnie, jak czegoś nie zrobi, to oni ją zabiją, a może mają zarazić wirusem, który sprawi, że będzie ona zombie. W Delcie mamy takie rzeczy jak właśnie to, że kiedy orientujesz się, że naraziłeś swojego bonda, swoją relację, uderza cię szok psychiczny. W czasie misji, kiedy dostaniesz es em es a, M M S a ze zdjęciem twojej bratanicy, którą jest no właśnie przetrzymywana z gazetą z pistoletem przy głowie, masz umoczyć sprawę, zabij Lizę. No, spróbuj nie zabić, spróbuj to wytrzymać, rzucaj na sanity. Te rzeczy mogą się pojawić, więc tworzenie sobie takich relacji, które gdzieś tam będą funkcjonowały, czy przed, czy po, to wcale nie musi tak, że wyjść organicznie w grze, może być tak, że już w przód zaplanujemy sobie to, że ta relacja istnieje i że to w poprzednich misjach dla Delty mógł się komuś narazić. Już ktoś wie na ten temat coś. No pytanie właśnie, jakie te misje były, bo te misje też można sobie podoklejać jako dodatkowe kartki. To, co tutaj jeszcze podotykałem, moi drodzy, to jest fakt, że następuje coś, yy, czy te różowe kartki są jakby yy, działania zewnętrznych sił. I na przykład mamy kartkę, która nazywa się nawiedzenia. No właśnie, nawiedzenia. Ktoś nawiedza różne osoby. Co jeśli na przykład nasz agent federalny, widzimy, że do jego ojca jest kartka z, z znaczkiem nawiedzenia. Ojciec do niego mówi: śniła mi się twoja matka, śnił mi się mój martwy brat. Przychodzi do mnie w nocy. A w którymś miejscu Liza, słuchając tej opowieści swojego kumpla, zespołu, ty, a to, to nie jest śmieszne, bo do mojego męża on też ma dziwne sny. Przychodzi do niego ktoś tam, jest nawiedzany. Sny, a może widział kogoś w pokoju. Mówi, że widuje kogoś. Na co nasz Forensics, C S I, mówi, że nawiedzenia, że jego matka też mówi, że widzi duchy. I teraz uwaga, przesunę troszkę kartkę. Tom też widzi duchy. Nie chciał się przyznać, ale widzi duchy. To może być jego martwa żona. Natomiast już jak już zorientujemy się, że jest to działanie, ono fajnie funkcjonuje, bo wszystkich nas łączy, bo, bo nie, nie tyle łączy nas samych wszystkich, ale na przykład nasz, przez, przez naszych bliskich łączy nas z problemami. Problemami, które są dziwne, które wpływają z jakiegoś powodu. Dlaczego wpływają? Ano dlatego, że za nawiedzenia odpowiedzialna jest pewna istota. Ta istota doczłapała się do was i jest. I tak zbudowana, wiecie, grawitacja, siatka połączeń, która może być jeszcze gęstsza, która będzie miała oczywiście też połączenia jeden do jednego, dwa do dwóch, w sensie, że każdy ma dwie relacje do, do współtowarzyszy, plus może mieć relacje do swoich bondów, mocniej określające ich relacje jeszcze bardziej i na przykład do świata, bo bond to bond, a jeszcze mogą być N P C, którzy są szeroko pojęci. Tak zbudowany świat, jak weźmiemy się na misję, nawet jak misja zatrzyma się na chwilę, wiecie, w chłodni, gdzie będziemy mieli półgodzinną scenę, to wy macie o czym gadać.
Macie o czym, nie musicie wymyślać ad hoc czegokolwiek. Niepiknie by było, gdyby okazało się, że gracze są w stanie te tematy sobie sami e, procesować dalej, że aktywnie biorą udział, biorąc pod uwagę też sytuację, w której się dzieje. Hmm? Dla mnie to jest granie relacjami i to budowanie relacji w Delcie Green jest o tyle szerokie, że mamy bondy, że mamy też szerszą przestrzeń świata, mamy nasze teamy i to się łączy bardzo szeroko. Znacznie szerzej na przykład niż w, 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 w kampaniach czy, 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 czy w systemach, w których tego mechanicznego bonusa nie ma. Bo owszem, można sobie stworzyć taką relację na przykład w Zewie Cthulhu, tworząc to, że Liza ma faktycznie jakichś bliskich, to będzie jej mąż, jej córka i tak dalej, co ich łączy i potem dobudować sobie do tego czegoś, coś, ale system tego nam mechanicznie nie, nie sugeruje na samym początku. A w Delcie i tak to musisz zrobić. I tak musisz stworzyć delty, delty, bondy w Delcie, więc, więc czemu ich nie użyć, nie pobudować sobie tego tła szerzej. Na początku to mogą być proste rzeczy, a potem dobudowywać tą historię trochę szerzej. Jeśli gracze nam powiedzą yy, i rozwiną na początku jeden wątek, drugi wątek do, do Bonda, to potem można sobie też to rozkminiać więcej. No ale fakt pozostaje faktem, że trzeba tą pracę wykonać wcześniej, bo kiedy dostajesz tylko goły, goły scenariusz, w którym nie ma, nie ma połączeń, no to gramy cztery solóweczki, które mniej lub bardziej nam y, działają i albo ktoś podłapie w lot, że o, jesteś z Bostonu, a w Bostonie to jest Harvard, byłeś na Harvardzie, albo wiesz, grasz, a oglądasz mecze Celticsów? Można, jak ktoś to złapie, super, jak nie, to nie. Ale jednocześnie, no właśnie, te drobiazgi, które mówią na przykład, że Tom jest z Bostonu jeszcze i że na przykład Liza jest z Chicago i że o nie, Chicago i Celticsi <laughs> to nie są dwa żywioły, które powinny się dotykać N B A-owo, jest czymś, co może istnieć w grze. Dla mnie te siatki połączeń są wyjątkowo ciekawe i wydają mi się na ten rok czymś, co chciałbym testować, eksperymentować i prawdopodobnie coś, co chciałbym używać nawet w scenariuszach, które sam chcę pisać, żeby, żeby te siatki funkcjonowały szerzej niż tylko zwykły graf. Tylko graf, który sugeruje coś. To jest graf, który ma mm, albo zmusić y, trochę do przestrzeni pewnych ciekawości, albo, albo y, rozwijać świat, który jest w tle. I nie bójmy się wychodzić do ciężkich tematów, do ciężkich sytuacji. Mamy tu męża, mamy tu jakieś zdrady, mamy tutaj e, śmierci, mamy osoby, które nie są tylko twoją żoną, dzieckiem i kolegą, ale też są rodzicami, e, mogą być kuzynami, mogą być osobami ważnymi z twojego życia gdzieś w przestrzeni. E, jeszcze bardziej można to zagmatwać, na przykład robiąc takie sytuacje jak to, że e, na przykład Tom mógłby randkować z siostrą Lizy. I co wtedy, że jeśli Tom będzie wariatem i go zje potwór albo mu odgryzie pół twarzy, to co będzie? Liza będzie jeszcze bardziej martwiła się o swoją siostrę i o Toma, skoro Tom z nią, wiecie, <laughs> jest jej, nazwijmy sobie, prawie szwagrem. A jeśli na przykład twoja była partnerka jest teraz jego partnerką? Jeśli na przykład e, faktycznie Faktycznie Tom miał żonę, z którą, no właśnie, jego przyjaciel z C S I teraz jest. Wcale jej nie zabił, tylko po prostu z nią jest i ona od niego odeszła. I on wie, że, że ją stracił, a oni teraz żyją sobie razem. I teraz idzie na misję zabijać U F O. Ale on bzyka twoją byłą żonę. W sensie, kurwa, how fuck is that? E, trudne, ale im bardziej będzie trudne, tym bardziej będzie emocjonalnie angażujące, ciekawe. E, ja rozumiem, jak ktoś ma e, x lat, to może go to nie kręci. Ja mam swoje e, X X i to znaczy, że w tym miejscu e, to są rzeczy, które aktualnie e, do mnie rezonują. Do czego was zachęcam, e, a co będę starał się grać na, na CoensCave w, w tym roku i być może w następnych. Potestujcie, dajcie znać, jak wam się podobają takie pomysły. Narzędzie, którego używam, to jest Miro kropka com. Miro kropka com jest darmowe, chociaż można płacić za większą ilość plansz, natomiast na takiej planszy jak ta, można zrobić kilkadziesiąt takich grafów i one działają. Można je udostępniać, pracować nawet wspólnie jako grupa jednocześnie, więc taka sesja zero z grafem po przegadaniu sobie B H S-ów jak najbardziej powinna zadziałać. A też potem jak się rozwija opowieść, to dodawanie tej rzeczy i przedstawianie sobie tych nitek, rozwijanie tych opisów też jest bardzo proste, bo jak widzieliście, edytuje się to bardzo, bardzo przyjemnie. To nie jest sponsorowany materiał, ale zdecydowanie jest za darmo dla was ode mnie. Bo ja jestem Coen, a to jest CoensCave, a to jest, no właśnie, budowanie relacji w Delcie Green. Do zobaczenia.